Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie obiad ze słoika. Na razie jest pusty, ale za chwileczkę go wypełnimy. Takie słoiki możemy przygotować sobie na piknik, ale nie możemy ich przechowywać zbyt długo. Maksymalnie trzy cztery dni w lodówce, a więc zaczynajmy. To będzie kompletny obiad w słoiku. Zobaczcie, mam tutaj kawałek pięknej karkówki i kilka już pokrojonych żeberek. I teraz tak. Żeberka już mogę przełożyć do większej miski, a mięso kroimy w kostkę. Kostka dowolna, taką jaką lubimy, ale za mała też, żeby nie była. Dobra, mięso mamy pokrojone, teraz je będziemy przyprawiać. A będę przyprawiał tak, pieprzem ziołowym, to jest mieszanka lekko pikantnych ziół. Dodaję majeranek i sól. I wszystko dokładnie wmasowujemy w karkówkę i w żeberko. Ktoś mi ostatnio skomentował: Panie Tomku, pan nadal rzuca tymi produktami, może więcej finezji. Słuchajcie, żadnej finezji. To ma być jedzenie, a nie popierdółka. Finezję to se można znaleźć e, czy gotować w gwiazdkowych restauracjach. Tu jest kuchnia prawdziwa, prosta, domowa, taka o! A nie tam finezja. Jeszcze jakie słowa używają. Uff. Uwielbiam tego typu komentarze. I nie musimy czekać, aż mięso przejdzie przyprawami, dlatego że to będzie w słoikach się dusiło. To będzie pod ciśnieniem. To, to, to ciśnienie wepchnie te wszystkie smaki w słoiki. Ręce umyję. Deskę przetrę. Nóż wytrę. No i dobra, możemy poukładać, pouciskać trochę nasze mięso. Najpierw po kilka kawałków karkówki. Następnie uciskam żeberka. Dobrze, jakby stać chciały. O, coś takiego. Mięso mamy włożone i teraz pomiędzy mięso wciskam niewielkie marchewki. Tak o, pionowo. Po dwie do każdego słoika.
Teraz wkładam czosnek. Całe takie ząbki. Gdzieś tam upycham jeszcze pomiędzy. Powiedzmy trzy sztuki na słoik. Do słoików również wkładam liście laurowe, po dwie sztuki. Gdzieś tam, o. Jak mniejsze to trzy. O tak. I kilka ziaren ziela angielskiego. Powiedzmy po trzy sztuki do każdego. Wkładam również gałązki rozmarynu. Gdzieś tam upycham. O. Po jednej takiej gałązce wystarczy. O, gdzieś tam. Zobaczcie, o tak ładnie. O, żeby było. I teraz słuchajcie, ziemniaki. Kroję w kostkę i uzupełniam słoiki. I mamy taki, słuchajcie, kompletny obiad w, sło- w słoiku. Kurde. Przejechałem obok. No już myślałem, że znowu dziabłem palca. Ja nie wiem, te noże ostatnio w ogóle nie chcą mnie słuchać. Robią co chcą. A najlepiej jeszcze jakby im palce poobcinać. Bardzo dobrze zakręcamy. Mocno. I słuchajcie, możemy to gotować w jakimś szerokim garku, można na płasko, można na stojąco, ale ja to zrobię w piekarniku. Kładę na blachę, wlewam trochę zimnej wody, wtedy słoiki mi nie trzasną i wkładam do zimnego piekarnika. Temperatura sto trzydzieści stopni bez termoobiegu. I teraz od momentu zagotowania się słoików trzymamy w piekarniku godzinę. No i moje słoiki możemy wyciągnąć z piekarnika.
I pamiętajmy, jeszcze raz powtarzam, od momentu, kiedy w słoikach nam się zagotuje, godzinę lub godzinę i piętnaście lub godzinę i dwadzieścia minut, nie gra to żadnej różnicy. I musimy chwilę poczekać po wyłączeniu, żeby to wszystko, wiecie, delikatnie przestygło. Żeby nam czasem słoiki nie chciały wystrzelić. Aha, to ja całą blachę wyjmę. Zobaczcie, to jeszcze w środku delikatnie bąbelkuje. Ale jeden słoik możemy otworzyć. Ten jeden postawimy tutaj, niech sobie stoi, a ten drugi spróbujemy. I otwieramy bardzo ostrożnie, bo to działa podobnie jak e, korek od chłodnicy w samochodzie. Widzicie? Jak szybkowar. Ale zapachniało. Zobaczcie, co się teraz dzieje. To wszystko gotowało się pod ciśnieniem. Niesamowity zapach. Uch. Zobaczcie, mamy cały talerz pyszności. Mhm. I zobaczcie, ile tam się takiego e, płynu, sosu zrobiło w środku, a nic nie dolewaliśmy. Mm. Ziemniaki, jakie aromatyczne, rozpływają się wręcz w ustach. O, zobaczcie mięso. O, rewelacja. Mm. To jest po prostu petardino. No a ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.